Siema, z strony Krzysiek, witam was wszystkich bardzo serdecznie w następnym poradniku do gry League of Legends. Tym razem zajmiemy się Lee Sinem i pójdziemy sobie nim do dżungli. Na start proponuję wziąć E, chociaż Q też się przydaje. E, gdy używamy naszych spelli, pamię- należy pamiętać w dżungli, żeby najlepiej po użyciu jednym zadać dwa autoataki. Wtedy najlepiej wykorzystujemy naszą pasywę. Zacznijmy od Smitelessa i bierzemy się za buffa, który jest dalej od solo topa. A jako drugi spell bierzemy Q, żeby jeszcze bardziej przyspieszyć naszą dżunglę. E, Jako trzeci spell weźmiemy W, chociaż niektórym może się wydawać, że jest to niepotrzebne do ganków, no ale czasem gdy gankujemy na przykład od przodu, szarżujemy do miniona albo coś takiego, to się może przydać. Albo gdy będziemy musieli uciekać. Dobra, tutaj Poppy była nieco oddalona od tureta i próbowała hitować, a więc gank był niezwykle łatwy, Jax miał drugi, a ona pierwszy. No i się udało, mam first blooda. A, no i tutaj możecie jeszcze zobaczyć mojego baita. Jak łatwo można kogoś załatwić. No tutaj Gangplank akurat przeżył na niezłym farcie, no ale dobra tam. No i tutaj będzie zaraz gank na Renektonie. Renekton no nie jest to zbyt łatwa postać do gankowania, jest też niezwykle silny. Szczególnie na szóstym levelu, co szczęście go jeszcze nie ma. Czekamy najlepiej, aż nasz Cho'Gath podbije z Q, żeby my, żebyśmy mogli użyć Q. No jak widać, łatwo poszło. A teraz zobaczcie, jak to będzie wyglądało na szóstym levelu. Niestety Renekton na szóstym robi z nas miazgę, szczególnie dlatego, że żaden z nas nie ma szóstego, ale zostajemy na linii. Renekton myśli, że może nas zmiażdżyć, ale ja zaraz osiągnę szósty poziom, szybko ulepszę tego spella, używam E, Q, ult, Q, no i mamy killa. Oczywiście możemy counter counter gankować naszego junglera, ponieważ Lee Sin jest niesamowicie silny, szczególnie na początku, ale myślę, że później na jeden versus jeden to też jest mocne. No i smajtujemy, gdy jesteśmy w przeciwnej dżungli, jak widać ktoś mógł nam zabrać, w tym przypadku S. No i lecimy na bota. Tutaj będziecie mogli zobaczyć fajnego buga. <clears throat> Nie chodzi o to, że mój Blitzcrank trafił, tylko właśnie o to Q. No dobra, i tak się udało. No i tutaj będzie ta akcja. To powiem, żeby takie coś wykonać, potrzebny jest dobry refleks, no i kasty, nawet na warcie. Używamy Q, lecimy szybko wart i ult. Ale standardowo wardów używamy też do ucieczki razem z W. No i tutaj zobaczcie, będą dwie osoby. Strzelamy z Q tą dalszą, czekamy aż się oddali, wykopujemy Katarinę i lecimy dalej. Użyjemy sobie jeszcze warda, żeby ułatwić nam gonienie. No a gdy Vi będzie próbować lecieć z szarży, nakładamy na nią Q i czekamy, aż będzie przelatywać. Niestety, no niestety, się nie udało. <clears throat> No i tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda ucieczka e, Lee Sinem po dżungli. Lecimy do naszego warda, no i tutaj, pomimo że wydaje nam się, że jesteśmy trupem, po prostu strzelamy z Q do jakiegoś minionka, stwora, czy czego tam, no i mamy. Najlepiej dobijać z combo Q smite, no ale wystarczy smite, wiadomo. No i tutaj zobaczycie, jaka jest nasza rola w teamfightie. Może rzeczywiście możemy też bronić carry, ale, ale, no, ale najlepiej po prostu strzelić w przeciwnego i go wykopać. Wtedy teamfight możemy z łatwością wygrać. No i teraz będzie próba K S-a. Niestety nie miałem warda, nie mogłem polecieć przez ścianę ani uciec. No ale zesmajtowałem szybko, zabiłem jeszcze dwie osoby. No ale padłem. No i wiadomo, dobry Lee Sin zawsze może wykierować nobów. I teraz bierzemy się za zalety. Bardzo dobrze goni, bardzo dobrze ucieka, niezwykle silny na niskich poziomach, niesamowity ult nadający się do ucieczki i takie tam. <clears throat> E, ogólnie do pomocy, wiadomo, ale w teamfightie jak wykopiemy carry, to będzie pięknie. Tutaj macie wszystkie przedmioty, możecie się sobie przyjrzeć. E, mam nadzieję, że niczego nie pominąłem, chociaż chyba pominąłem buty mobilności. <clears throat> Sorki. No ale ogólnie powinno być spoko. Zaraz zobaczycie, jak powinien wyglądać mniej więcej taki build. Znaczy niestety tutaj trudno by było mi dopasować, bo zazwyczaj się robi pod przeciwną drużynę i naszą, wiadomo. Ale pokażę wam mniej więcej. Tu mamy takie przydatne przedmioty, niestety nie ma tu przedmiotu od dżunglera, wiadomo, robimy go, ale później można sprzedać, gdy mamy nadmiar pieniędzy. E, dobra. Item od wardów podstawa, buty, no te to może nie są e, takie podstawowe, ale myślę, że bardzo przydatne te skrócenie C C, jeszcze rezisty. <clears throat> No i tutaj mamy Hydrę pod Lifesteala, ostatecznie Blade of the Ruined King, zależy, co tam wolicie. Paszczę Malmortiusa, gdy mają magiczny team, Team Omen, gdy mają fizyczny, no a Warmog, gdy potrzebujemy tanka, wiadomo. Teraz bierzemy się za spele. E, myślę, że pierwsza droga jest najlepsza, jeszcze druga się nadaje. Trzecia to co najwyżej, jeśli defujemy na linii, nie wiem, byliśmy afkerem albo coś takiego. No ale raczej po prostu odpada. Ulta kiedy się da, po prostu spele do dżungli. Myślę, że jeszcze można flasha na exhausta co najwyżej wymienić. A jeszcze może minimalnie Ghost się nada. Dobra, tu macie specjalizację, myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie. dziewięć dwadzieścia jeden. Jak lecimy w dżunglę, jednak te defensywne się nam przydają. To szczególnie ten damage w miniony odbijane i takie tam różne bariery.
No i teraz przejdziemy do run. Runy powinny mniej więcej wyglądać tak. Ja może nie mam idealnych, bo brakuje mi I P, no ale myślę, że się nadają. Przebicie pancerza w czerwonych, w esencjach A D, armor, e, w żółtych, no i w niebieskich resisty per level, ponieważ na początku nie będą takie przydatne. Pancerz się przydaje, bo już potwory w dżungli nas biją, wiadomo, z fizycznych. A D wiadomo, żeby coś na początku robić, no i przebicie pancerza też się przydaje. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu, zapraszam do subskrybowania i komentowania.